Witam serdecznie wszystkich fanów wszechstylowej walki wręcz. W ten weekend czeka nas gala U F C Fight Night Sandhagen versus Figueiredo. Wydarzenie w Des Moines w stanie Iowa. W walce wieczoru starcie dwóch czołowych zawodników w kategorii koguciej. Też ciekawe starcie w co-main evencie w kategorii średniej pomiędzy byłym podwójnym mistrzem organizacji One i świetnym grapplerem Reinierem de Ridderem, a wybitnym amerykańskim zapaśnikiem Bo Nickalem. Ogółem jest to moim zdaniem dobra rozpiska, pełna interesujących zestawień. Przejdę do ich omówienia. W kategorii muszej kobiet Juliana Miller zmierzy się z Ivaną Petrović. Obie mają taki sam bilans walk w oktagonie U F C. Juliana Miller trafiła do organizacji przez program The Ultimate Fighter, wygrała trzydziestą edycję, pokonując już na gali U F C w finale Brogan Walker ciosami w parterze w trzeciej rundzie. Przegrała jednak dwa kolejne pojedynki, najpierw na punkty z Weroniką Hardy, a później została rozbita ciosami w pierwszej rundzie przez Luanę Santos. W zeszłym roku nie wychodziła do klatki, wraca do rywalizacji po niemal dwuletniej przerwie. Miller to zawodniczka wytrzymała, waleczna. Głównymi jej atutami są umiejętności brazylijskiego jiu-jitsu. Jest zawodniczką bardzo aktywną w tej płaszczyźnie parterowej, groźną również z pleców, potrafiącą obrócić pozycję. Natomiast może mieć kłopot przenieść pojedynek do tej płaszczyzny. Nie udało jej się w dwóch ostatnich walkach. Duże kłopoty w walce w dystansie z Weroniką Hardy. Nie potrafiła odpowiednio skrócić tego dystansu i przyjęła dużo więcej uderzeń. Zobaczymy, czy jakieś postępy w walce w stójce poczyniła w tej przerwie, bo jej rywalka Ivana Petrović również nie jest specjalistką od walki w stójce. Trenująca w Norwegii Chorwatka jest zawodniczką przede wszystkim starającą się korzystać ze swoich umiejętności grapplingowych. Przed dołączeniem do U F C była mistrzynią organizacji Ares, gdzie pokonała również Ewelinę Woźniak poddaniem w czwartej rundzie, duszeniem zza pleców. W U F C wygrała przez poddanie w trzeciej rundzie z Chinką Na Liang, a przegrała w debiucie na punkty z Luaną Karoliną i w ostatniej walce niejednogłośnie z Jamie Lynn Horth. Myślę, że może Petrović mieć przewagę w stójce nad Amerykanką. Prezentowała do tej pory lepszą defensywę. Do tego odnoszę wrażenie, że jest zawodniczką mocniejszą fizycznie od Miller i powinna mieć większą łatwość uzyskiwania dominującej pozycji w parterze. Postawię w tej walce na wygraną Ivany Petrović przez decyzję sędziowską. W kategorii ciężkiej Don'Tale Mayes zmierzy się z Thomasem Petersenem.
Większe doświadczenie występów w oktagonie po stronie Mayesa, ale też ten bilans niekorzystny. Mayes jest zawodnikiem posiadającym nokautujące uderzenia, ale jeśli chodzi o umiejętności, dosyć przeciętnym zarówno w stójce, jak i w parterze. Ostatnio w swojej walce Mayes po raz drugi w U F C przegrywał przez poddanie skrętówką na kostkę, tym razem z Walterem Walkerem, a pierwszym razem przegrał w ten sposób z Cyrilem Gane. Trochę się poprawił w trakcie kariery, ale dalej ma kłopoty z obroną obaleń. A do tego dążył będzie jego przeciwnik Thomas Petersen, bo jest on przede wszystkim zawodnikiem polegającym na umiejętnościach zapaśniczych. Dąży Petersen w swoich walkach do uzyskania pozycji z góry i zadawaniu tych ciosów w parterze. Siedem wygranych po uderzeniach. Jedną walkę wygrał też przez poddanie w programie Contender z Chandlerem Colem. W oktagonie U F C wygrał jedną walkę na punkty z Mohamedem Usmanem, przegrał natomiast w debiucie z Jamalem Poguesem i przegrał też przez nokaut w ostatniej walce z Shamilem Gazjewem w pierwszej rundzie. No, ryzyko porażki przez nokaut istnieje również w starciu z Mayesem. Może mieć też kłopot kilkukrotnie przewracać większego od siebie sporo przeciwnika. Uważam jednak, że Petersen będzie w stanie to robić skutecznie. I mój typ tutaj na wygraną Thomasa Petersena przez decyzję sędziowską. W kategorii koguciej Gaston Bolaños zmierzy się z Quangiem Le. Obaj zawodnicy to specjaliści od walki w stójce. Peruwiańczyk wywodzi się z Muay Thai i sześć pojedynków w klatce wygrywał po uderzeniach. Wietnamczyk natomiast odnosił sukcesy w Sanshou, chińskiej odmianie kickboxingu, ale po jego bilansie widać, że szybciej przystosował się do walk w M M A, bo ma na swoim koncie również kilka wygranych przez poddania i w walkach stara się włączać do swoich ataków próby obaleń. Było to widać w jego dwóch walkach w U F C, bo obalał on zarówno dwukrotnie Chrisa Gutierreza, jak i raz Longa Xiao, chociaż obie te walki przegrał. No to dobrze się Le zaprezentował, szczególnie w tym debiucie, który wziął na ostatnią chwilę. Wszedł wtedy do walki na zastępstwo z Gutierrezem. Bolaños ma bilans w oktagonie lepszy, bo dwie walki wygrał na punkty z Aaronem Phillipsem i ostatnio z Cortaviusem Romiusem. Przegrał natomiast po ciosach w drugiej rundzie z Marcusem McGee. Trudno mi tutaj wskazać faworyta. Myślę, że stosunkowo mają oni wyrównane szanse. Odnoszę wrażenie, że Bolaños jest trochę szybszy i lepiej składa kombinacje ciosów, ale z drugiej strony Quang Le może być mocniejszy w walce w klinczu i może być on w stanie sprowadzić do parteru Bolañosa i trochę go tam skontrolować. W mojej opinii większa szansa na to, że ten pojedynek potrwa pełen dystans, niż że będzie knockout lub poddanie. Postawię na wygraną Quanga Le przez decyzję sędziowską.
W kategorii słomkowej kobiet Marina Rodriguez zmierzy się z Gillian Robertson. Pojedynek strikerki z grapplerką. Brazylijka Rodriguez, specjalistka Muay Thai od dłuższego czasu w czołówce kategorii słomkowej kobiet. Wygrała jednak tylko jedną z ostatnich swoich pięciu walk. W rewanżu drugi raz pokonała Michelle Waterson-Gomez, ale przegrywała przez nokaut z Amandą Lemos. Przegrała też na punkty z Virną Jandirobą, a w zeszłym roku przegrała dwie walki niejednogłośnie na punkty z Jessicą Andrade i Jasmine Lucindo. Rywalki w ostatnim czasie są lepiej w stanie wykorzystać te słabsze strony Mariny, czyli parter. No wciąż Brazylijka dobrze się broni, ale te decyzje jej uciekają, kiedy zbyt dużo czasu spędza na plecach. W stójce wciąż jest niebezpieczna, szybka, celna, ale brakuje jej trochę siły uderzenia. Przebieg pojedynku z Gillian Robertson będzie w głównej mierze zależał od defensywy zapaśniczej Brazylijki. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby Kanadyjka wygrywała wymiany w stójce z Rodriguez, chociaż w ostatnich walkach widać u Robertson poprawę w tym elemencie. Dobrze Kanadyjce zrobiła zmiana kategorii wagowej. W kategorii muszej trudniej jej było przenosić walkę do swojej koronnej płaszczyzny parterowej, gdzie Robertson jest bardzo groźna, jest świetną specjalistką jiu-jitsu, ma dziewięć poddań na swoim koncie, z czego siedem w oktagonie U F C. Dobrze też wytrzymuje Kanadyjka pojedynki kondycyjnie. Myślę, że trudniej będzie skontrolować Rodriguez od tych przeciwniczek, z którymi do tej pory mierzyła się w dywizji słomkowej. Dlatego może być to w efekcie dosyć wyrównane starcie na kartach punktowych. Postawię ostatecznie na wygraną Gillian Robertson przez decyzję. W kategorii średniej Azamat Bekoev zmierzy się z Ryanem Loderem. Ryan Loder to bardzo dobry zapaśnik. Wygrał trzydziestą drugą edycję programu The Ultimate Fighter. W finale zadebiutował w U F C. Pokonał tam Roberta Valentina uderzeniami w parterze w drugiej rundzie. Przy użyciu swoich umiejętności zapaśniczych kompletnie zdominował rywala w tej walce. Teraz będzie o to trudniej, bo Azamat Bekoev to bardzo wszechstronny zawodnik, również silny zapaśniczo, co pokazał w ostatniej walce, obalając i rozbijając uderzeniami w parterze Zakarisa już w pierwszej rundzie. Od dłuższego czasu próbował się on dostać do U F C, był mistrzem organizacji L F A, wcześniej występował na galach A C B i A C A. Ostatnia jego porażka niecałe cztery lata temu w pojedynku z Rafałem Haratykiem. I trzeba zaznaczyć, że przez większość tego pojedynku miał Bekoev przewagę nad Polakiem.
Niemniej uważam, że Ryana Lodera stać na to, żeby Rosjanina obalić i uzyskać przewagę. Będzie o to jednak dużo trudniej niż w ostatnim pojedynku i trudno będzie o rozstrzygnięcie przed czasem. Prędzej na stronę Bekoeva, który uderza mocno, dobrze kopie i jest zawodnikiem groźniejszym w tej płaszczyźnie kickbokserskiej. Postawię jednak na to, że to Amerykanin lepiej wytrzyma trudy tego pojedynku i mój typ na wygraną Ryana Lodera przez decyzję sędziowską. W kategorii koguciej kobiet Miesha Tate zmierzy się z Janą Santos. Dwie bardzo doświadczone zawodniczki. Miesha Tate oczywiście była mistrzyni U F C. Kilka lat temu wróciła do rywalizacji w oktagonie po niemal pięciu latach przerwy. Stoczyła od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku cztery pojedynki, z których dwa wygrała. Pokonywała inne weteranki w powrocie Marion Reneau uderzeniami w parterze w trzeciej rundzie i w ostatniej walce poddała w trzeciej rundzie Julię Avile. Przegrywała natomiast na punkty z Lauren Murphy i Ketlen Vieirą. Z Brazylijką Vieirą przegrała w tym samym roku, w którym Yana Santos z nią wygrała. Rosjanka, żona Thiago Santosa, wcześniej znana jako Yana Kunitskaya, ma bilans w U F C remisowy. W odróżnieniu od Mieshy Tate, która jest specjalistką grapplingową, Yana Santos specjalizuje się w technikach stójkowych. W ostatnim pojedynku przerwała serię trzech porażek i wygrała zdecydowanie na punkty z Chelsea Chandler. Wcześniej nokautowała ją Irene Aldana i przegrywała też Santos na punkty z Holly Holm i Karol Rosą. Wciąż obrona przed obaleniami nie jest najmocniejszą stroną Rosjanki. No i myślę, że Miesha Tate powinna być w stanie tę słabość wykorzystać. Żeby zwyciężyć, Yana Santos będzie musiała skutecznie dystansować Amerykankę i celnie trafiać ciosami. Była mistrzyni na przestrzeni swojej kariery, dużo się nauczyła i też powinna swoje uderzenia trafiać, chociaż prawdopodobnie mniej skutecznie. W połączeniu jednak z wykorzystaniem swojej przewagi parterowej uważam, że przyniesie jej to zwycięstwo. Mój typ w tej walce to wygrana Mieshy Tate przez decyzję sędziowską. W kategorii lekkiej Jeremy Stephens zmierzy się z Masonem Jonesem. Stephens to weteran U F C, wraca do organizacji po dłuższym rozbracie. Tylko jedna wygrana w ośmiu ostatnich walkach na zasadach M M A. Pokonał w organizacji P F L niejednogłośną decyzją sędziowską Milesa Price'a. Przegrał tam jednak jeszcze dwie walki na punkty z Clayem Collardem i został poddany przez Nathana Schulte. Zakończył też swoją ostatnią współpracę z U F C porażką przez poddanie Kimurą z Mateuszem Gamrotem.
Nie jestem przekonany, czy kategoria lekka jest dla niego dobrym limitem wagowym, bo przez większość swojej kariery występował w limicie kategorii piórkowej. W ostatnich latach Stephens próbował swoich sił w boksie, zremisował z Jose Aldo i wygrał swoje trzy ostatnie walki w boksie na gołe pięści. Pokonywał w tej formule przed czasem byłych zawodników U F C Jimmy'ego Riverę i byłego mistrza Ediego Alvareza. Niewątpliwie największym atutem Stephensa jest jego siła uderzenia. Potrafi on nokautować przeciwników. Ośmiokrotnie nokautował rywali w oktagonie U F C. Ma Stephens dużo doświadczenia i nie najgorzej też radzi sobie w płaszczyźnie parterowej, chociaż nie można powiedzieć, że radzi sobie tam dobrze. Może mieć kłopoty z Masonem Jonesem, który jest silnym zawodnikiem, potrafiącym skutecznie zdominować w parterze rywala. Trochę pechowa jego przygoda z U F C, stoczył cztery walki w oktagonie, przegrał w debiucie na punkty z Mike'iem Davisem i w swojej ostatniej walce w organizacji z Ludovitem Kleinem. No contest w starciu z Alanem Patrickiem po trafieniu palcem w oko. No i zdecydowana wygrana z Davidem Onamą, który wtedy debiutował w U F C, wszedł na zastępstwo za Patricka, z którym drugi raz miał walczyć Mason Jones. No i Walijczyk Ugandyjczyka kompletnie zdominował w parterze. Przed dołączeniem do U F C był mistrzem organizacji Cage Warriors i do tej organizacji wrócił. Potem jak zakończył współpracę z U F C, wygrał cztery walki. Trudno było w Cage Warriors znaleźć mu rywala na jego poziomie. Uważam, że będzie w stanie sobie dobrze poradzić w powrocie do U F C. Stephens wciąż jest niebezpieczny ze swoim boksem i silnym ciosem, ale myślę, że trudno mu będzie utrzymać walkę w stójce z Jonesem, a nie wykluczałbym też scenariusza, w którym to Walijczyk rani uderzeniami Amerykanina. Też duże znaczenie może mieć wiek, bo tutaj niemal dziewięć lat różnicy między nimi. Postawię na wygraną Masona Jonesa przez decyzję sędziowską. W kategorii koguciej Cameron Smotherman zmierzy się z Serhiyem Sidim, dwóch zawodników z krótkim stażem w U F C do tej pory, też dwóch dobrych technicznie strikerów. Smotherman wygrana w debiucie z Jake'em Hadleyem, pokazał w pojedynku z Anglikiem, że jest zawodnikiem dobrze boksującym, składającym kombinacje. Wygrał w tym debiucie dosyć zdecydowanie na punkty. Była to też jego czwarta wygrana z rzędu. W programie Contender przegrał w minutę z Charalamposem Grigoriu, to jego ostatnia porażka niecałe dwa lata temu. Walczy Smotherman aktywnie, dobrze też potrafi blokować kopnięcia, jednak przede wszystkim stosuje kombinacje bokserskie.
Parter nie jest jego najmocniejszą stroną i unika walki w tej płaszczyźnie. Serhiy Sidey jest od niego lepszym grapplerem, ale myślę, że Smotherman, podobnie jak Sandhagen, będzie w stanie w większości tę walkę prowadzić w stójce. Może mieć natomiast kłopot z zasięgiem, bo Serhiy Sidey jest zawodnikiem z bardzo dobrymi warunkami fizycznymi na tę kategorię wagową. Zazwyczaj ma przewagę nad rywalami pod tym względem zasięgu i potrafi z tego korzystać. Trafiał Kanadyjczyk do organizacji przez program Contender, znokautował tam w pierwszej rundzie Ramona Taverasa. Trochę było kontrowersji ze względu na zbyt wczesne przerwanie sędziego. W debiucie w U F C zmierzył się ponownie z Taverasem i przegrał niejednogłośnie na kartach punktowych. Niejednogłośnie na kartach punktowych wygrał swój ostatni pojedynek z Garrettem Armfieldem. W mojej opinii do końca zasłużenie. W odróżnieniu jednak od walki z Armfieldem, gdzie musiał sporo namęczyć się broniąc sprowadzenia rywala. Walka ze Smothermanem może bardziej przypominać starcie z Taverasem, który podobnie jak Smotherman najlepiej czuje się w dystansie bokserskim. Uważam, że może być to dosyć bliskie starcie. Postawię na to, że lepiej z kontry będzie trafiał Kanadyjczyk. Mój typ na wygraną Serhiego Sidiego przez decyzję sędziowską. W kategorii koguciej Montel Jackson zmierzy się z Danielem Marcosem. Peruwiańczyk Marcos wciąż niepokonany w zawodowej karierze. Wygrał cztery walki w organizacji U F C, do której trafiał przez program Contender. Jedna walka no contest z Chińczykiem Aori Qilengiem, który w drugiej rundzie został trafiony przez Marcosa kopnięciem w krocze i nie był w stanie kontynuować pojedynku. Peruwiańczyk to bardzo dobry zawodnik Muay Thai, co pokazywał w starciach w oktagonie. Do tego bardzo trudno utrzymać go w klinczu czy sprowadzić do parteru. Świetnie potrafi Marcos punktować rywali w dystansie. Bardzo dobrze przepuszcza ciosy, trudno go trafić, a sam skutecznie kontruje. Również dobrze korzysta z niskich kopnięć. Zestawienie z Montelem Jacksonem może być dla niego za to trudniejsze, również ze względu na gabaryty Amerykanina, który jest wyższy i ma dłuższy zasięg od poprzednich rywali w U F C Marcosa. Uważam, że może być to problem dla zawodnika, który lubi ten dystans utrzymywać dłuższy i trafiać kontrami. Do tego Jackson potrafi uderzać bardzo mocno, jest przy tym szybki. Nie bez powodu ma na swoim koncie aż osiem wygranych przez nokaut, trzy w U F C.
Nie wiem, czy będzie w stanie to Jackson wykorzystać, ale powinien mieć też przewagę zarówno jeśli chodzi o umiejętności zapaśnicze, jak i parterowe nad Peruwiańczykiem. Spodziewam się jednak przede wszystkim walki w stójce. Jackson wygrał pięć swoich ostatnich pojedynków i dwóch swoich ostatnich przeciwników nokautował w pierwszej rundzie. Damona Blacksheara nawet w osiemnaście sekund. Lewy prosty z odwrotnej pozycji, z której walczy Jackson. No ta odwrotna pozycja też może utrudniać wyczucie dystansu Marcosowi. Postawię na to, że to Amerykanin będzie miał przewagę w tym pojedynku i mój typ na wygraną Montela Jacksona przez decyzję sędziowską. W kategorii półśredniej Santiago Ponzinibbio zmierzy się z Danielem Rodriguezem. Pojedynek rówieśników, dwóch już weteranów M M A, Argentyńczyk z trochę większym doświadczeniem pojedynków w oktagonie. Zarówno Ponzinibbio, jak i Rodriguez preferują walkę w stójce. Mają również dobre umiejętności w parterze, ale w swoich walkach w U F C dosyć rzadko próbują przenosić walkę do tej płaszczyzny parterowej. Nie spodziewam się tego również w tym pojedynku. Myślę, że przede wszystkim będą starać się wymieniać uderzeniami na nogach. Wygrali oni po dwie ze swoich ostatnich pięciu walk. Rodriguez przerwał serię trzech porażek z rzędu, pokonując niejednogłośnie na punkt Alexa Morono. Santiago Ponzinibbio po dwóch porażkach z Kevinem Hollandem i Muslimem Salikowem pokonał przez nokaut w trzeciej rundzie Carlstona Harrisa. W mojej opinii widoczne jest, że zarówno Ponzinibbio, jak i Rodriguez stracili trochę na szybkości, którą prezentowali jeszcze kilka lat. Ponzinibbio szczególnie przed tymi poważnymi problemami zdrowotnymi, które wyłączyły go z rywalizacji na dłuższy czas. Wciąż jednak są to zawodnicy bardzo wytrzymali i dający dobre walki. Ponzinibbio ma mocniejsze uderzenie. Rodriguez z drugiej strony zazwyczaj jest trochę bardziej aktywny, zadaje więcej tych ciosów. Przez pryzmat starć z wspólnymi rywalami. Myślę, że zasadnym jest stwierdzenie, że ta walka w ich stójce będzie toczona na miarę wyrównanych warunkach. Uważam, że jest duża szansa na to, że to starcie potrwa pełen dystans. Zawodnikiem z większą szansą na skuteczne obalenie i że na takie w ogóle się zdecyduje, myślę, że jest Argentyńczyk. No jak dla mnie bez wyraźnego faworyta w tym pojedynku postawię na wygraną Santiago Ponzinibbio przez decyzję. W kategorii średniej Reinier de Ridder zmierzy się z Bo Nickalem. Interesujące zestawienie. Holender Reinier de Ridder to były podwójny mistrz organizacji One F C, dwie wygrane w oktagonie U F C ma już na swoim koncie. Potwierdził w tych walkach swoje świetne umiejętności parterowe, poddając Geralda Meerschaerta i Kevina Hollanda. Posiada de Ridder czarny pas judo i brazylijskim jiu-jitsu. Debiut w U F C z Geraldem Meerschaertem nie był jednak dla Holendra prosty.
W przeciwieństwie do drugiej walki z Kevinem Hollandem, którego szybko obalił i poddał. Z Meerschaertem było więcej stójki i w tej płaszczyźnie de Ridder już nie wygląda tak korzystnie. Przyjmował dużo uderzeń i był tymi ciosami naruszany. Też jego jedyne dwie porażki w One F C z Anatolijem Małykinem, no to były pojedynki w wadze ciężkiej, ale z Rosjaninem, którego nie był w stanie de Ridder obalić i został przez niego znokautowany. Trudno o obalenie będzie w starciu z Amerykaninem Bo Nickalem, bo jest on świetnym zapaśnikiem. Bardzo duże osiągnięcie Bo Nickala w zapasach uniwersyteckich w stylu wolnym. Zdobył też mistrzostwo krajowe. Nie załapał się Nickal do kadry na Igrzyska Olimpijskie. Przegrał w eliminacjach z późniejszym złotym medalistą. Jasno można stwierdzić jednak, że jest on jednym z najlepszych zapaśników, którzy zdecydowali się na występy w formule M M A. To przejście w wykonaniu Nickala wygląda dobrze. Mocno pracował on nad swoimi umiejętnościami parterowymi. Wygrał kilka pojedynków grapplingowych. Szybko trafił do U F C, dwukrotnie występując w programie Contender i wygrywając tam dwie walki szybko przez poddanie w pierwszej rundzie. Wygrał też już cztery walki w organizacji, poddawał Jamie'ego Picketta i Cody'ego Brandage'a, nokautował w trzydzieści osiem sekund Vala Woodburna, a w ostatniej walce wypunktował Paula Craiga. Ze szkockim specjalistą jiu-jitsu przewalczył cały pojedynek w stójce. Nie ryzykował zejść do parteru z Craigiem, który jest niezwykle niebezpieczny z pleców. Myślę, że również kolejne rundy w stójce przewalczy on z de Ridderem. Podobna sytuacja co z Craigiem, dla Nickala lepiej w ten parter z Holendrem się nie pchać. A biorąc pod uwagę to, że podobnie jak Craig, de Ridder w stójce nie imponuje, może nawet bardziej niż Szkot, no to Bo Nickal powinien być w stanie również jego wypunktować ciosami. Będzie musiał jednak uważać na próby sprowadzeń Holendra, który jest w tym raczej lepszy od Craiga. Ma w swoim zanadrzu również te rzuty z judo i uważam, że ma większe szanse na wciągnięcie Nickala w parter. Postawię jednak na to, że Amerykanin znów zawalczy ostrożnie i mój typ na wygraną Bo Nickala przez decyzję sędziowską. W walce wieczoru w kategorii koguciej zmierzą się Cory Sandhagen z Deivesonem Figueiredo, dwóch topowych zawodników w tym limicie wagowym. Sandhagen, jeden z czołowych pretendentów, Figueiredo, były mistrz kategorii muszej. Brazylijczyk ma już za sobą cztery walki w tym limicie wagowym. Pokonywał Roba Fonta, Cody'ego Garbrandta i Marlona Verę. Przegrał w ostatniej walce decyzją z Petrem Janem. Jeśli chodzi o Amerykanina, no to Sandhagen również w ostatniej walce przegrał po trzech wygranych z rzędu.
I podobnie jak Figueiredo wypunktowywał on Marlona Verę i Roba Fonta, wygrywał też z Songiem Yadongiem, przegrał natomiast z Umarem Nurmagomedowem. Ma również na swoim koncie walkę z Petrem Janem, przegraną decyzją, podobnie jak Figueiredo, ale wyglądał na to, że Sandhagen był lepiej w stanie dotrzymać tempa Rosjaninowi i ta walka była bliższa w punktacji. Obaj Sandhagen i Figueiredo są zawodnikami bardzo przekrojowymi, ale przede wszystkim jednak strikerami. Brazylijczyk myślę, że ma więcej siły uderzenia, chociaż w kategorii koguciej te jego ciosy trochę mniejsze robią wrażenie na rywalach niż w dywizji muszej. Do tego jest Figueiredo groźniejszym specjalistą w parterze, posiada czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu i ma na swoim koncie tyle samo wygranych przez poddanie co nokautów po dziewięć. Myślę, że może on starać się przenosić tę walkę z Sandhagenem do parteru. Nie będzie jednak o to łatwo, bo Amerykanin widocznie poprawił się pod kątem zapasu. Było to widoczne w kilku jego ostatnich walkach, gdzie był w stanie obalać rywali i ich kontrolować. No nie działało to w walce z Umarem Nurmagomedowem, bo Dagestańczyk sam jest wysokiej klasy grapplerem i to on obalał Amerykanina. Uważam jednak, że z Figueiredo będzie w stanie się Sandhagen lepiej bronić. Nie sądzę, żeby dał się zaskoczyć na przykład jakimś zajściem za plecy. Raczej większość pojedynku powinna toczyć się w stójce. Tutaj Sandhagen może nie ma wyraźnej przewagi zasięgu ramion, ale jest znacznie wyższy od Brazylijczyka i złapanie odpowiedniego dystansu może być dla Brazylijczyka równie trudne, jak było to dla Petra Yana. Sandhagen jest też z reguły zawodnikiem bardziej aktywnym, z ciosami i pod kątem kondycji może trochę lepiej wytrzymać ten pojedynek od Figueiredo. Brazylijczykowi zdarzało się trochę zwalniać w tych późniejszych rundach, pięciorundowych starciach. Spodziewam się wyrównanego pojedynku. Postawię na wygraną Cory'ego Sandhagena decyzją sędziowską. To by było na tyle. Gala U F C Fight Night Sandhagen versus Figueiredo w nocy z soboty na niedzielę z trzeciego na czwartego maja. Karta wstępna rozpoczyna się o pierwszej w nocy. Transmisja w platformie U F C Fight Pass. Karta główna od godziny czwartej w nocy. Na antenach sportowych Polsatu dostępna transmisja. Jak zwykle zapraszam do oglądania, kibicowania. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej gali, jakie macie typy i co sądzicie o moich. Jeżeli materiał wideo Wam się podobał, polubcie go. Przypominam o subskrypcji kanału. Ja się już żegnam. Do usłyszenia.